I bardziej zmysłowi. I właśnie za chwilę zaprezentujemy drugą linię. Linię, która na badaniach konsumenckich spowodowała, i to były badania w Polsce przeprowadzone w Warszawie i Radomiu jako reprezentacji polskiego, polskiej kobiety, spowodowała dosłowny pisk. No i w pierwszej chwili, jak marketing siedzi za lustrem weneckim, to mówię, Boże, pisk, co się stało? Coś się wylało, pękło. Ale to był pisk pod tytułem tak, to jest to, to jest piękne, to jest tajemnicze, no i to jest różowe. I z przyjemnością prezentujemy drugą linię, linię Lush. Też dwa produkty. Są to dosłownie koktajle pod prysznic. Jeden jest z tajemniczym smoczym owocem, drugi jest z tajemniczą, jak na kosmetykę, opuncją, czyli czerwone owoce. Czerwone, tajemnicze owoce o bardzo egzotycznych i wyjątkowych zapachach, które oczywiście Tomek zaraz w szczegółach opisze. Co jest wyjątkowego w tej linii? Skąd ten pisk był? Bo oczywiście ten róż to jest taki, taki nasz żart, że każda kobieta gdzieś ma w sobie małą dziewczynkę, która, która lubi różowy, taki różowy jak lalka Barbie. Ale tutaj jest nie tylko zapach, nie tylko tajemnicze owoce, ale też ten magiczny składnik, kompleks z mleczka ryżowego, który wygładza i pielęgnuje skórę i on też powoduje, że nasze odczucia po prysznicu są wyjątkowe. No i jak, dlaczego się tak dzieje? To tutaj znów tak, tak.
Teraz ja.
Może ja będę jednak